Nauczę Cię dziś jednej liczby, którą w Excelu policzysz w pięć sekund, a która uratuje interpretację w Twojej pracy. Załóżmy, że masz dwie grupy studentów. W obu średnia ocen to cztery zero, ale w pierwszej grupie wszyscy mają po prostu czwórki, a w drugiej jedni mają dwóje, a inni szóstki. Średnia ta sama, ale w jednej grupie panuje spokój, a w drugiej chaos. I właśnie o tym mówi odchylenie standardowe. O tym, jak bardzo wyniki różnią się od siebie. Odchylenie standardowe to taka miarka rozrzutu. Pokazuje, jak bardzo wyniki w Twoich danych są rozstrzelone. Można to porównać do klasy. Jeśli wszyscy piszą test na podobny wynik, odchylenie jest małe. Jeśli ktoś ma dwa, ktoś pięć, ktoś sześć, odchylenie jest duże. Mówiąc najprościej, im mniejsze odchylenie standardowe, tym bardziej wyniki są podobne. Im większe, tym bardziej są rozrzucone. Ta miara jest bardzo przydatna, bo sama średnia nie pokazuje różnic między ludźmi, a odchylenie standardowe mówi, czy ta średnia ma sens. Wyobraźmy sobie dwie grupy osób. Grupa A dziesięć, jedenaście, dziesięć, dziewięć, dziesięć. Wszystko blisko siebie, czyli małe odchylenie standardowe. Grupa B dwa, osiem, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści. Bardzo różne liczby, czyli odchylenie duże. Średnia może być podobna, ale rozrzut wyników zupełnie inny. W pracy naukowej odchylenie standardowe pokazuje, czy badani byli do siebie podobni, czy bardzo się różnili. Na przykład w badaniu o poziomie stresu studentów małe odchylenie standardowe oznacza, że większość czuła się podobnie, zaś duże, że jedni byli spokojni, a inni zestresowani na maksa. Dzięki temu promotor od razu widzi, czy twoje wyniki są równe, czy rozrzucone. Odchylenie standardowe przyda Ci się w wielu kierunkach. W psychologii, na przykład różnice w poziomie stresu studentów w czasie sesji. W fizjoterapii, na przykład różnice w czasie powrotu do zdrowia po urazie. W dietetyce, na przykład zróżnicowanie spożycia kalorii lub białka wśród badanych. W pielęgniarstwie, na przykład różnice w poziomie bólu pacjentów po operacji. W pedagogice, na przykład różnice w motywacji szkolnej uczniów. W zarządzaniu lub ekonomii, na przykład różnice w wynagrodzeniach między branżami. I w administracji, na przykład różnice w ocenach jakości usług urzędów. Czyli wszędzie tam, gdzie porównujesz grupy ludzi, ich wyniki, czas, oceny czy pieniądze. Jak policzyć odchylenie standardowe w Excelu? Bardzo prosto. Zrobimy to krok po kroku. Wpisz dane w kolumnie, na przykład od A dwa do A dziesięć, tak jak u mnie na przykładzie. Kliknij pustą komórkę obok i wpisz funkcję odchylenie standardowe próbki. Zaznacz zakres, czyli wszystkie liczby, zamknij nawias i Enter. Excel poda Ci liczbę. U mnie to jest w przybliżeniu jeden i sześć. To znaczy, że wyniki różnią się średnio o jeden i sześć od średniej. Jeśli Twoje dane to cały świat, na przykład wszystkie osoby w firmie, możesz użyć innej funkcji. Odchylenie standardowe populacji. Ale w pracach studenckich prawie zawsze używamy tej pierwszej wersji, czyli odchylenia standardowego próby.
A jak to policzyć w Jamovi? Jeszcze łatwiej. W programie Jamovi to dosłownie trzy kliknięcia. Wklej swoje dane do kolumny, wejdź w zakładkę Analizy, Eksploracja, Statystyki opisowe. Przenieś swoje dane do okienka zmienne, rozwiń statystyki i zaznacz średnią i odchylenie standardowe. Jamovi od razu pokaże Ci to w tabeli. Jak chcesz, możesz także zaznaczyć inne opcje, na przykład liczba badanych elementów, minimum, maksimum. To wszystko automatycznie pokazuje się w tabeli obok i nie musisz nic liczyć ręcznie. Wyniki z odchyleniem standardowym wpisuje się najczęściej tak, czyli średnia wynosi trzy i osiem, a odchylenie standardowe zero przecinek dziewięć. To oznacza, że większość wyników była bliska trzy i osiem, ale z lekkimi różnicami. A jeśli rozrzut byłby duży, na przykład odchylenie standardowe wyniosłoby dwa i pół, wtedy warto dodać komentarz, że wyniki badanych były bardzo zróżnicowane. Odchylenie standardowe można sobie wyobrazić jak gumkę recepturkę wokół średniej. Mała gumka oznacza, że wyniki są blisko siebie, zaś duża gumka rozciągnięte, każdy gdzie indziej. To naprawdę pomaga zrozumieć, jak spójna była Twoja grupa. Jeśli Twoje dane są ładne i w miarę równe, na przykład czas snu, wzrost, wiek, użyj średniej i odchylenia standardowego. Ale jeśli masz dane bardzo skośne, na przykład zarobki, czas dojazdu, liczba godzin spędzona przed telefonem, lepiej użyć medianę i rozstęp międzykwartylowy. Dlatego zawsze warto najpierw spojrzeć na dane lub wykres, żeby wiedzieć, z czym pracujesz. I to całe odchylenie standardowe. Nie musisz znać wzoru, żeby je rozumieć. Wystarczy wiedzieć, że pokazuje, czy Twoje dane są równe, czy rozstrzelone. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to działa na konkretnych przykładach, zajrzyj na blog Magister na pięć. Tam znajdziesz proste artykuły o medianie, testach, korelacjach i wszystkim, co przyda Ci się w pracy. Otrzymasz też pomoc na każdym etapie pisania, niekoniecznie związaną ze statystyką. Link jest w opisie filmu i pamiętaj, statystyka naprawdę może być zrozumiała.